Od początku drugiej wojny światowej Niemcy przejawiali niepohamowane zamiłowanie do wszystkiego, co wielkie. Gigantomania, oprócz planów podboju i wizji przyszłości trzeciej Rzeszy, dotyczyła również samych narzędzi realizacji tych planów. Ogromne działo kolejowe kalibru osiemset milimetrów, prototypowe czołgi Maus i S sto czy sześćdziesięciocentymetrowa moździerz Karl Gerät są na to najlepszymi przykładami. Jednak jeżeli chodzi o P tysiąc, sprawa wydaje się dotyczyć czegoś więcej niż tylko chęci pobicia kolejnego rekordu wielkości. W tym przypadku chodziło raczej o zbudowanie superbroni, pojazdu, który będzie praktycznie niezniszczalny. Landkreuzer, czyli krążownik lądowy, oznaczony jako P tysiąc, o wdzięcznym przydomku Ratte, czyli szczur, miał być właśnie taką superbronią, wymykającą się wszelkim standardom lądowych pojazdów pancernych, która zapewniłaby Hitlerowi szybkie zwycięstwo, na którym zależało mu najbardziej. Ale po kolei. W trakcie operacji Barbarossa Niemcy, choć zadali Związkowi Radzieckiemu potworne straty, to jednak nie zdołali go pokonać. Mimo zaskoczenia wroga i zajęcia wielkich połaci terenu, taktyka Blitzkriegu tym razem zawiodła. Co więcej, sytuacja na froncie była coraz cięższa. Potrzebna była broń, która swoją siłą przytłoczyłaby nieprzyjaciela i przełamała front. Oprócz ściśle praktycznych zastosowań, broń ta miała również oddziaływać psychologicznie na wrogich żołnierzy, w wyniku czego całe bataliony miały poddawać się przerażone wizją starcia z czymś tak potężnym. W tym miejscu rozpoczyna się historia tego niesamowitego pojazdu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku w słynnych zakładach Kruppa, gdzie najważniejszy przemysłowiec trzeciej Rzeszy i spadkobierca dynastii potentatów przemysłu wojennego Alfred Krupp badał konstrukcję ciężkich czołgów radzieckich. Szerokie badania doprowadziły do pewnej sugestii jednego z dyrektorów Kruppa. Niejaki Grotte, odpowiadający wówczas za konstrukcję okrętów podwodnych, podsunął Hitlerowi koncepcję zaprojektowania tysiąctonowego działa samobieżnego, które roboczo nazwał Landkreuzer. Generalny inspektor wojsk pancernych Heinz Guderian w swoich wspomnieniach pisał, iż w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, kiedy to militarna potęga trzeciej Rzeszy sięgnęła szczytu, podobnie jak fantazja Hitlera, który polecił inżynierom Grottemu i Hackerowi zaprojektować ogromny czołg o masie tysiąca ton, który oprócz wszystkich omówionych wcześniej aspektów miał również być swoistym symbolem wojskowej potęgi trzeciej Rzeszy.
Zgodnie z rozkazem rozpoczęto więc pracę. Początkowe projekty zakładały użycie gąsienicowego podwozia, na którym miała znajdować się wieżyczka pozostała po przebudowie jednego z pancerników. Kadłub miał mieć grubość około dwudziestu pięciu centymetrów. Dodatkowo na pokrywie silnika miało być zainstalowanych kilka działek przeciwlotniczych, aby zminimalizować uszkodzenie monstrum z powietrza, skąd bez wątpienia byłby łatwym celem. Zgodnie z oczekiwaniami, na fali fascynacji Hitlera wszystkim o niespotykanie w wielkich rozmiarach, koncepcja szczura nie tyle spodobała się przywódcy Rzeszy, co wręcz zwaliła go z nóg. Zakochany w projekcie nowej zabawki Führer natychmiast nakazał kontynuować pracę i dalej rozwijać monstrualny czołg. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku gotowych było kilka pierwszych rysunków oraz określona została mniej więcej bazowa specyfikacja czołgu. Zgodnie z założeniami cała jednostka miała ważyć około tysiąca ton. Jest to masa, którą ciężko sobie w ogóle wyobrazić. Dla porównania, jeden z najlepszych ciężkich czołgów drugiej wojny, czyli Tygrys, ważył zaledwie pięćdziesiąt cztery tony. Oczywiście, żeby w ogóle ruszyć z miejsca tak masywny pojazd, potrzeba odpowiednich silników. Opcje były więc dwie. Pierwsza zakładała użycie ośmiu dwudziestocylindrowych silników diesla, standardowo montowanych na torpedowcach, które łącznie miały dawać moc szesnastu tysięcy koni mechanicznych. Opcją drugą były natomiast dwa silniki M A N V dwanaście Z trzydzieści dwa czterdzieści cztery, czyli dwudziestoczterocylindrowe silniki diesla, łącznie generujące moc nawet siedemnastu tysięcy koni mechanicznych, które montowane były na niemieckich U-botach. Maszyna miała mieć jedenaście metrów wysokości, czyli porównywalnie do trzypiętrowego budynku, trzydzieści pięć metrów długości oraz czternaście metrów szerokości. Zgodnie z ówczesnymi projektami Ratte miał być uzbrojony w dwa działa dwieście osiemdziesiąt milimetrów, umieszczone na wieży wzorowanej na tych wykorzystywanych w pancernikach typu Scharnhorst. Oprócz tego na froncie kadłuba miało być zamontowane działo przeciwpancerne sto dwadzieścia osiem milimetrów, tak zwany P A K czterdzieści cztery, montowane chociażby w niszczycielu Jagdtiger. Dodatkowo, jak wspomniałem wcześniej, na pokrywie silnika miało znajdować się osiem działek przeciwlotniczych dwadzieścia milimetrów, a całość uzupełniać miały dwa piętnastomilimetrowe karabiny maszynowe. Załogę machiny miało stanowić nawet czterdzieści jeden osób. Przez wzgląd na wielką masę, aby uniknąć zapadania się na miękkim terenie lub niszczenia dróg, P tysiąc wedle projektu miał poruszać się na łącznie sześciu gąsienicach, po trzy na stronę, rozciągniętych na trzydzieści pięć metrów, o szerokości jeden i dwie dziesiąte metra każda, co dawałoby możliwość poruszania się z prędkością dochodzącą nawet do czterdziestu kilometrów na godzinę na odległość około stu dziewięćdziesięciu kilometrów za jednym razem.
Oprócz przełamywania frontu, Ratte miał jeszcze jedno ważne zastosowanie. Tym razem nie na froncie wschodnim, a na zachodnich rubieżach trzeciej Rzeszy. Po zdobyciu Francji Niemcy uzyskali dostęp do sporej linii brzegowej Oceanu Atlantyckiego, którego obrona stanowiła ważny punkt defensywnej strategii Niemców. P tysiąc mógłby więc posłużyć jako mobilna bateria obrony wału atlantyckiego. Dzięki bardzo silnemu uzbrojeniu, porównywalnemu do tak zwanego działa paryskiego, czyli dwieście dziesięć milimetrowego działa kolejowego z okresu pierwszej wojny, Ratte mógł wyrządzić realną krzywdę praktycznie każdej pływającej jednostce. Oprócz tego miał on jedną zasadniczą przewagę względem dział kolejowych, a mianowicie mobilność, dzięki której mógł objąć zasięgiem znacznie większą część wybrzeża, zastępując kilka mniejszych baterii. I choć wszystko to wygląda na pozór niezwykle ciekawie, entuzjazmu zupełnie nie podzielał Albert Speer, główny architekt Hitlera oraz od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku minister uzbrojenia i amunicji, który to od razu stwierdził, że projekt ten byłby całkowicie zbędnym marnotrawstwem czasu, energii oraz materiałów. A samo zbudowanie prototypu, który jest zawsze najtrudniejszy, byłoby niezwykle czasochłonnym zadaniem. Oprócz tego Speer jednoznacznie stwierdził, że zamiast jednego monstrualnego czołgu lepiej zbudować kilkadziesiąt mniejszych, lecz bardziej użytecznych pojazdów. Zresztą nawet jeśli jakikolwiek P tysiąc rzeczywiście opuściłby fabrykę, to i tak nie mógłby być przetransportowany na front koleją ze względu na ciężar. Jedyną opcją więc byłoby przedostanie Ratte po zwykłych drogach, co stanowiłoby logistyczną katastrofę. Nie mówiąc już o sytuacji, gdyby po drodze uległ awarii i wymagał naprawy w specjalistycznym zakładzie. Koniec końców, gdyby nawet jakimś cudem dotarł na front, to stanowiłby bardzo łatwy cel, niekoniecznie dla czołgów, które miałyby problem z przebiciem pancerza dochodzącego miejscami do trzystu milimetrów, w przeciwieństwie jednak do bombowców. Szczur był więc ogromnym, potężnym i bardzo ciekawym, jak również skrajnie niepraktycznym pojazdem, który w kluczowym momencie wojny blokowałby tylko niemieckie fabryki, które i tak okazały się niewystarczające. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca. Aby wziąć udział w głosowaniu na temat, który zostanie poruszony w kolejnych filmach, zapraszam do dołączenia do grona patronów, gdzie oprócz tego dostajecie szereg innych korzyści. Zachęcam także do ocenienia, jak i skomentowania filmu oraz, jeśli jeszcze tego nie robisz, subskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.